Hej, hej widzowie, jestem MysticalWolf, to jest Beat Cop. Dzień szósty, bon appetit. I krótko mówiąc, spodziewam się tutaj czegoś związanego z mafią włoską. I wszystkie, co, co, co? Dobrze patrolowałeś okolice. Co do interwencji, zapobiegłeś tylko jednej próbie wymuszenia haraczy. Słyszałem, że zamknąłeś złodzieja w chłodni. Ja nic nie wiem, to nie ja. Szefie, to nie tak. Szkoda grubego Majka. Popieram resocjalizację. I to u samych korzeni zbrodni. Dopisuję ci plusa za odholowanie auta na czas. Myślałem, że tego gościa w chłodni. Dobra, na dziś starczy wyliczania. Kelly, może to twoje powołanie, jesteś idealnym krawężnikiem. No wie się coś o tym, nie? Yy, wyciągnijcie może kajety, bo będę mówił. Dobra. Zadania. dwanaście mandatów? O rany. Tak, nie ma opierdalania się. Burmistrz truje mi dupę. Mamy niskie wpływy z mandatów. I jeszcze jedno. Dostaliśmy cynk, że gang odbiera dostawy w twojej okolicy. Znajdź podejrzany wóz i zaraportuj. Nim zaczną sprzedawać dragi dzieciakom pod szkołami. Powęż w okolicach Lombardu na początek. Coś tak gapicie, to wszystko. Tradycyjnie pogadajmy z każdym. Wspominałem wczoraj o procesie Jacksona, nie? No i co z nim? Odwieź- odwieźliśmy go pod sąd. Wszystko szło dobrze. Nagle pojawili się z gangów, gangi. Zwinęli go i odjechali. Nie mogliśmy nic zrobić. Czekajcie, bo to jest chyba... Tak powinno być. A, co, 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 coś jeszcze? Mam dość smogu. Noś maseczkę. Nie mogłaby jeść. Wam nie przeszkadza? Opowiadałem wam, jak było wczoraj na dziewczynkach? Tak, sto razy. Było zajebiście. Wiesz co myślę, Cortez? Co takiego, skarbie? Że jesteś pedzie. Za szybko czytam, za, za szybko myślę. A bardziej za wolno myślę. Aż mnie korci, a może zaprosimy kolegów? Niech opatrzą jakiś ciebie ogier. Nie ma w tobie za grosz romantyzmu. Tak myślałam, mocny w gębie. Hehehe. Co śmiesznego jest? Nie, szefie. Skupcie się. Macie fatalne wyniki. O, ja tam nic o wynikach nie wiem. Widział ktoś mój notatnik? Pewnie znowu na nim usiadłeś i zniknął. Hehe. Debile. Wybacz, sam się prosisz. Świnia się prosi. Kto to mówi? A z innej beczki. Słyszeliście, że dzisiaj będą na dzielnicy tajniacy?
Co? No z wewnętrznego, mają nas sprawdzać. Lepiej nie bierz w łapę. A, przecież nikt z nas nie bierze. Grunt to szczerość. No to dzisiaj pochodzicie leserzy. Co to znaczy leserzy? Przynajmniej mnie lubią na rejonie. Nikt cię nie lubi. Nie, nie przepuszczasz nawet inwalidom, ja pierdzielę. Po co są przepisy? Marnie skończysz. Dosłownie. Jesteś zerem, jak oni wszyscy. Dzięki. Zawsze lubiłem dużo zer. Uważaj, Kelly. Ach, mądrego to aż miło posłuchać. Tak jednym słowem. No to dzisiaj dwanaście mandatów. Wal je za cokolwiek. Byle poprawnie. Dobra, na razie. Dobra, panie, odjeżdżaj, bo zaraz tobie wystawię mandat. E, pamiętaj o mandatach. Miłego dnia cztery dwa jeden. Wzajemnie. Mandat! Wystaw mandat. O, no, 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 no. Żadne rozwiązanie, panie kolego. We pan wypier mandala mnie stąd. O kurwa! Atak Parkinsona dostał. Matko jedyno. Dobra, o, mandat. E, w takim tempie to my to szybko pie- e, ogarniemy. Tak jednym słowem. Biegniemy, biegniemy. O, będzie mandat czy nie? E, zdawało mi się. Ten już dostał mandat. Ogólnie tak, najłatwiejsze jak dla mnie do zauważenia to jest właśnie parkometr. Tudzież mandat za parkowanie. O, idealnie. Tu, tu i tu. O, kolejny. Panie, za późno. Panie władzo, pan nie pisze, dogadamy się, co? W jaki sposób? Tam jest tak, lepiej niż udrzecie. Panie, wypier mandalej mnie stąd. Jebany, coś ty powiedział? Panie, bo zaraz pan jeszcze zakuje w kajdanki. Jakaś rozruba pod moonwalkiem. Daj znać, czy potrzebujesz wsparcia. Przyjąłem. Mandat. Najpierw mandat. Normy same się nie wyrobią, wiecie o co chodzi, nie? Dobra, i tutaj jeszcze przy okazji tego panocka na, na hak go bierzemy. Ale szczerze nie daj mi spokój to, czym jest ten cały Lancier, Lesier? Jakoś to nie widzę nic takiego. Te. Wie pan, o co chodzi z tymi, z tym zbiegowiskiem? Jak to co? Oto co i, o, i mnie. Nie mogą kupić kawy. To jedyne takie miejsce w okolicy. A tu zamknięte, pierwszy raz od lat.
My tu pilnie potrzebujemy kofeiny? Przed chwilą tamci dwaj się pobili, bo tamten się wepchał w kolejkę. Pogadam z Normą. Wiesz, gdzie mieszka? Pod sześć dwa pięć. O numer pan nie pyta. Tutaj mieszka. Chcemy kawy? Dupa, a nie kawy. Tylko yerba. Norma. Czy tutaj jest ktoś na N? No tak niezbyt. Może Lamotta? Posterunkowy Kelly. Pod którym mieszka, pod którym numerem mieszka Norma? No, właścicielka restauracji Moonwalk. A ma pan nakaz? Nie potrzebuję nakazu, chcę zamienić z nią słowo. Ja pierdolę. Stary babsztyl, aż tu czuć formalinę. Dosłownie. Jak pan mnie okłamie, obleję pana wrzątkiem z okna. I zaraz nie otworzy st- stara srako. To zastrzelę listonosza z twoją rentą. <laughs> Pod siódemką mieszka. O, idealnie. Ja prawie się wstrzeliłem. Nie było trudne. Policja, możemy porozmawiać? Tak, proszę wejść. Trochę bałagan. Aj tam, aj tam. Na szczęście u mnie spokój i czysto. Dostałem zgłoszenie o rozróbie pod knajpą. E, dwaj klienci pobili się przed wejściem. Jeden drugiemu wszedł w kolejkę. Ojeju, aż tak? Tak, stoi tam kilkanaście osób. Kilkanaście osób? Ja tu widzę raz, dwa, trzy. Okej. Mam kilku stałych klientów, ale nie wiedziałam. E, pochwal restaurację. Kilku? Serwuje pani najlepszą kawę w okolicy. Wiele osób zaczyna od niej dzień. Norma, możesz coś z tym zrobić? Potrzebuję spokoju na rewirze. Ale to nie takie proste. A co się dzieje? Na dzisiejsze popołudnie stolik zarezerwował niejaki pan Michelin. No ten od opon? Więc zamknęła pani dla niego całą restaurację, nie dla niego, przed nim. Nic już nie rozumiem. Pan Michelin to krytyk kulinarny. Pisze recenzje do kilku gazet w mieście. Zmienia często pseudonimy, ale go rozpoznałam. Czyli odwiedzał już Moonwalk? Kilka lat temu o mało nie doprowadził do zamknięcia. Pisał o kale, który kładzie się cieniem na Brooklynie. A to miał powody? W zasadzie to niezbyt. No, może coś tam było. Coś tam, a coś dokładnie nie ma o czym gadać, naprawdę. Normo? Naprawdę nic takiego. Ale jednak.
Szczur mu się zesrał do, do zupy. Jezu. O, dokładnie to samo powiedział pan Michelin. A potem wybiegł z krzykiem. Przyznaj rację, to nic takiego, po prostu miałaś pecha. Na pewno teraz by do tego nie doszło. Piorun nie trafi dwa razy w jedno drzewo. Spogląda przez okno na Moonwalka. Mimo tego interes nieźle się kręci. Więc o co to całe zamieszanie? On nie może ponownie tak coś tam napisać. Wolałam zamknąć lokal niż go wpuścić. To Brooklyn. Nigdzie nie jest na błysk. Ten szczur wciąż u nas mieszka. I nawet szczur boi się karaluchów. What the fuck? A firma Dezyn coś tam odpada. Jak klienci to zobaczą, pójdę z torbami. Mogę spróbować ci pomóc. Kurwa, ja to jestem po prostu idealnie tego stworzony. Jednym słowem. Załatwię jakieś trutki, nikt się nie dowie. Naprawdę? Jak, jak ja się panu odwdzięczę? Coś wymyślimy. Najważniejsze, żeby lokal był szybko otwarty. Teraz telefon do speców od robali. Gówniany karaczan, słucham. Zajebista nazwa. Witam, z tej, z tej strony posterunkowy Kelly. Potrzebuję w trybie pilnym środków owadobójczych. Podam adres, najlepiej bez dodatkowych pytań. Ale obecnie nie mamy już nic na stanie. To czym bycie to plugastwo? Na pewno nie sarkazmem. Hehehe. Za dużo filmów. Ostatnie paczki poszły do Donat. To u was w okolicy. Było tam źle. W pewnym momencie karaluchy wyszły do, do klientów. Figlarze z was. Można i tak, ale no... O jednego jakiegoś marnego karalucha, jakiś tam kurde... Znaczy, sorry, że szczura. Tam szczur komuś do zupy nasrał, no bez przesady. Dlaczego chcę? Gdzie? Tutaj? Co? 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 Znaczy nie my. Nie tu, no kurde. Wszystko pomieszałem. Geran mnie zajebie. Ochłoń i raz jeszcze, oddychaj. Mam powiedzieć, żeby pan zadzwonił do porucznika Jakobsa z D E A. On powie, jak to było z Mike'iem. Dobra, ale jak coś pokręciłeś? Nie, nie, to ważne. Jeszcze dziś. Dobra, najpierw, za-, najpierw zajmę się szczurem. Czy karaluchem. Tam z zupą. Tak. Tym się póki co zajmiemy.
Zmieniamy im dietę z fregańskiej na pestycydową. Jest spokój na kilka tygodni. A zostało wam tej trutki? Jasne, kupiliśmy na zapas. Zaraz przyniosę. Gdzie ona się podziewa? Jestem. O, teraz, teraz jesteś. A mogę spytać, po co to oficerowi? Mam, mamy problem na komendzie. Dosłownie. Mandat. Jednak normy trzeba wyrabiać. Normy trzeba wyrabiać, a teraz zapierdalamy do normy. Wait, what? Za dużo tych norm w tej gierce. Cholera, faktycznie nie jest tu zbyt czysto. Rozpyl środek. Rozsypuję środek. Kaszle. Kurwa, ale gryzie. Kaszle. Płynęło piętnaście minut. Kaszle. Ledwo oddycham, wszystko wiruje. Kaszle. Jeszcze kuchnia i spierdalam. O kurwa! Co to kurwa jest? Cześć, co tam trzymasz? Czy mówi do mnie ludzkich rozmiarów karaluch? A jak myślisz? Wyciera oczy. Chyba nie zamierzasz tego użyć, co? Wskazuje na pudełko środków owadobójczych. W zasadzie to już... Posłuchaj, koleś. To nie jest kurwa takie proste. Nie możesz od tak ukatrupić żyjącej historii. O czym ty mówisz? Jesteśmy tutaj od setek lat. To się nie dzieje naprawdę. Mój pra, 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 pra...
A few moments later.
Pra, pra, pradziad wykwit podczas bitwy o Long Island. Mieszkał w wychodku samego George'a Washingtona. Mówisz poważnie? Tak, niedaleko stąd. Zresztą... Czy wyglądam, jakbym żartował? Jego brat Tyfus w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim przeżył coś tam, coś tam w gaciach generała E. Johna E. coś tam. Bez dwóch zdań najlepszy towar, jaki wciągnąłem. Nasza rodzina jest zbudowana na takich historiach. Jesteś pewien, że chcesz iść z tym do kuchni? I jednym sypnięciem wykonać... Jasny chuj. Ale błagam cię, stary. Powiem kuzynom, żeby nie wyżerali ci sernika z lodówki. Ale obiecałem. Zakażę szwagrowi wydłubywania ci resztek jedzenia. Śpisz, śpisz z otwartymi ustami, prawda? Właścicielce, przestaniemy srać ci do popcornu. Ten pytajnik. Trzy kropki, what the fuck. To już przegięcie. Niestety, ale złożyłem obietnicę właścicielce lokalu. Rozumiem. Naprawdę nic nie mogę już zrobić. Ale...
Jesteś najzabawniejszym karaluchem, jakiego poznałem. To był trip, ale mam swoje obowiązki. Rzeczywistość wzywa. Rozpyla środek w kuchni. Płynęło piętnaście minut. Ciekawe co z tym... O, on jeszcze żył. Policja minus trzy? Stało się? Tak, w zasadzie to tak. Żadnych dziwnych sytuacji? Yy, nie, skąd to pytanie? A nic. Chciałem mieć tylko pewność, że poszło dobrze. W takim razie otwieram. Pani po trzeciej trzydzieści. Przekonasz się, jak mi poszło. Powodzenia, na pewno zajrzę. A ten czego chce? Dobrze pana widzieć, mamy małą prośbę. O co chodzi? Szukamy dziecięcego rowerka. Rowerka? Tak. No dobra, pomogę. Widzieliśmy ten rower. Znaczy, nie wiem widzowie, czy wy go widzieliście, ale ja go zobaczyłem. On pod lombardem stoi. Dobra, mamy normę zrobioną. dwadzieścia cztery mandaty się przydadzą. A tutaj jest jeszcze zadzwonić. Rowerek. Dobra, no to po kolei. Przyjrzyj się. Dzieciaka straszysz? Teraz cię... Jasne. Okej, dobra, to już wiemy, gdzie ten rowerek sobie sterczy. Najprawdopodobniej jest w nim pełno ym, talku. Jak najbardziej. Dobra, szybko, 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 szybko. Dawaj, biegnij. Kelly. Pod monopol. Teraz monopol to który sklep? Tu, Liquor. To jest monopolowe. To ona? To ona. To ty będziesz moim obrońcą? Potwierdź. Zgadza się. Wejdź do monopolowego, obserwuj mnie przez szybę, bo mi płoszysz klientów. Witam pana posterunkowego. Coś podać? Ja tu tylko na chwilę. Poza tym nie piję na służbie. W takim razie po co pan wchodzi do, monopol do monopolowego? Sprawdzam, czy wszystko jest w porządku. No nic się nie dzieje. No dobrze. O kurwa, muszę iść.
A nie jest mile widziana w tych okolicach. A pan posterunkowy niech się lepiej nie wtrąca. Panie Makaraniarz. Won mnie stąd. Pan jest pod moją opieką. Mafia minus dziesięć. Mhm, no ja pierdzielę. Ale gang plus piętnaście, tylko teraz z mafią mamy minus dwanaście punktów. Wiecie co? Tu musimy im zgłosić ten rower w takim razie. Może stuwa rozwiąże ten problem? Myślę, że tak. Ma go dzieciak bawiący się koło sklepu hi-fi. No, tylko teraz policja nas spadła na minus dziesięć, ale spoko. Mamy jeszcze na, na plusie. Dobra. To idziemy po mandat. Za norm, wyrobienie podwójnej normy też jest jakiś tam bonus, co nie? Dobrze pamiętam? Chyba dobrze. Jeszcze tutaj. U Kelly z Nowego Jorku. Porucznikiem Jakobsem, proszę. Chyba agentem. Tak, agentem Jakobsem. Łączę. Tu Jakobs. Jack Kelly. New York y, Police Department. Znamy się? Gruby Mike. Ten drive by... Co, co, co? Baltimore aż tak się nami interesuje. Mamy podejrzanych. Trochę ich zmiękczamy, bo nie chcą mówić. W Baltimore jesteście pewni, że to oni? Jeden się łamie, mamy też pasującą broń. To dobre wieści. No nie wiem, słowo przestrogi, tak? To nie Mike był celem, tylko ty. Kurwa. No wiemy, kto to zlecił. Ale to chyba jakieś polityczne sfery. Śmierdzi to na mile. Nie gadaliśmy jakby co. Dzięki. Muszę to jakoś zweryfikować. Kogo znam w Baltimore? Ach, Gibson. Dzwonię. Wydział Zabójstw. Jack Kelly, New York y, Department Police. Porucznik, z porucznikiem Gibsonem. Tu Gibson. Tu Kelly, Jack Kelly. Muszą kogoś za zabić, żebyście dzwonili. To tam się u ciebie coś tam, coś tam. Troszeczkę. Staram się z tego właśnie wyplątać. Mam szybkie pytanie. Dajesz. Jakob z D A. Znasz? Przypadkiem znam. Można mu ufać? Czy sprzedajny skurwiel? Można, jak mnie. O, to zasiałeś ziarno niepewności. Ty kutasie. Dobra, żartowałem przecież. Dzięki za potwierdzenie. Spoko, potrzebujesz pomocy? Muszę sam to ogarnąć. Odezwę się niedługo. Akurat. Cześć, cześć. Coś wiem, ale jeszcze więcej nie wiem. Dalej jestem na celowniku.
No normalnie ja nie mam pytań, tutaj się... Niby jedna ulica, jedna prosta ulica, a tyle tutaj rzeczy się dzieje. Cieszę się, że panu tak smakowało. Tak, zupa była wyborna. Sam George Washington byłby w niebo wzięty. Co do cholery. Ej, to naprawdę miło z pana strony. Panie posterunkowy, niech pan zamawia. Zupa kukurydziana mła. Palce lizać. Grubas się nawciągał pestycydów. Miłego dnia państwu życzę. I do zobaczenia. Ja też spadam, Norma. Widzę, że, że wszystko się udało. Tak, byłeś wspaniały, oficerze. Jestem ci winna przynajmniej rurkę z kremem. Najpierw obowiązki. Normalnie nie mam pytań. Dobra, czy coś tutaj jeszcze do zrobienia? Ty, zrobiliśmy wszystko. Byłem celem zamachu. Gang nie miał z tym nic wspólnego. Włosi kłamali. Sprawa ma poważne komplikacje. Polityka? No, chyba fest polityka. Tak, dziś wcześniej zamykamy. Obok jest dostawa. Dostawa? Jak co tydzień przyjeżdża biały van. A my zamykamy wcześniej. Panie są nowe. Może nie znać zasad. Pierwsze słyszę. To co, skusi się pan? Pewnie. To dla pana znakomite. Na pewno wrócę. Zapraszamy ponownie. Dziękuję. Stamina plus trzy. O, mandat. Nawet dwa mandaty. Wystaw mandat. No kurwa, już biegnie jakaś baba do mnie. Dobra, odpuść. Jeszcze cztery mandaty. Cztery mandaty i będzie finite. Zgłoszono kradzież w Boutique. No to ten z ubraniami. Ja zdążę? Nie zdążę? Zdążę. Chodź tu! Chodź tu! Dawaj! Mamy wystarczająco punktów akurat z tymi, więc muszę trochę uważać, nie? Dobra, panie. Bierze pan szybko, bo ja mam tylko jeszcze około minutę chyba? Nie wiem. Może trochę ponad minutę. Mandat. Ile jeszcze trzeba? No, człowieku. Dobra, biegnij. Mandat szybko, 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 szybko. Tu, tu i tu.
Tutaj parkometr, tak. I proszę, ja was, mamy podwójną normę wyrobioną. Idealnie. Co my tutaj w dniu dzisiejszym zrobiliśmy? Podsumowanie dzień szósty. Policja na dwanaście, mafia minus dwa, gang czterdzieści pięć. Wykonałem normę mandatową. Wyrobiłem podwójną normę mandatową. Nie zaraportowałem podejrzanego samochodu. Trudno, dostałem wypłatę. Nie wykonałem wszystkich wymaganych zadań. Kara to obniżka wypłaty o dwadzieścia pięć. To ja się z wami żegnam, widzowie. Ja byłem MysticalWolf, to był Jack Kelly, Beat Cop, posterunkowy krawężnik. I widzimy się w odcinku numer siedem, dnia siódmego. W tym odcinku był Karaluch, w którym dało się nawet pogadać. Także same profity. Dobra. Naura.